Symboliczną. Prosiłbym o to, żeby wszyscy przez te sześćdziesiąt sekund zachowali ciszę i ku pamięci Daniela Warzyńskiego i Mateusza Hryncewicza y, przeczekali ten moment, a punktualnie o dwudziestej ruszymy, ruszymy stoper i puszczę was na trasę i
Uwaga, uwaga. Dobra, już. Nie nagrywam. Powiedzcie coś, powiadajcie coś. Pozdrówcie kogoś.
Pozdrawiamy.
będziecie mogli podjąć swoją próbę y, i walkę
Pozdrawiamy wszystkich, którym się nie chciało pójść z nami.
O, właśnie, pozdrawiamy.
z przeciwnościami losu, z górami, z zmęczeniem i z wszystkimi innymi rzeczami, jakie mogą wam się trafić.
Tych lenic teraz siedzą i to oglądają.
Mam nadzieję, że pogoda chociaż będzie korzystna, reszta wszystko może być ciężko.
Jest super teraz. Mogę... To ci nic nie widać.
Prosiłbym teraz o minutę ciszy. Bardzo wam dziękuję, to była piękna cisza, bardzo magiczna. Mam nadzieję, że poczuliście moc od chłopaków, od Mateusza i od Daniela.
Brawo.
I niech ta moc będzie z wami, jak to w Gwiezdnych Wojnach bywało. Ruszajcie na trasę, trasa jest otwarta, firma Online Timing w tym momencie
A gdzie?
W którą stronę?
uruchamia czas. Jesteście uczestnikami przejścia, życzę wszystkim powodzenia. Spotykamy się tutaj w niedzielę, mam nadzieję, że wszyscy o godzinie do, do godziny dwudziestej.
Chyba tam, chyba tam, chyba tam.
Ruszajcie, walczcie, oby wam się wszystko
To narka, o ile z
Nie.
udało.
nami ten, nie?
Pamiętajcie o bezpieczeństwie, pamiętajcie o Perle Zachodu, gdzie są drobne różnice.
Chwilę zanim przejdę.
Pamiętajcie o burmistrzu Szklarskiej Poręby, który za czas na
Kiki, dawać, kikować.
No.
trasie.
W kontakcie zresztą, nie?
Oto re pierwsza relacja, jesteśmy na drugim metrze.
Pamiętajcie, że trasa jest pętlą, więc cały czas końca jak najbardziej.
<laughs> Humory dopisują.
Jeszcze mamy siłę.
Przemek na razie uśmiechnięty, nic mu nie odparzyło się.
Powodzenia wszystkim, wszystkiego dobrego. W niedzielę o dwudziestej zakończenie. Walczcie, dołączcie do końca, oby się wszystko udało.
Walczcie. Z niedźwiedziami chyba.
A wiem, gdzie to się idzie, spoko.
Ej, on biegnie.
Tam już jeden pobieg.
Kobiety, ja pitole.
My się nie spieszymy, spokojnie. Chyba nam nie zabraknie tych dwóch minut, nie?
Piwka chyba. No.
Macie, macie prywatnego tego. Dzięki, dzięki. Przyda się. Dzięki! <laughs> Jakby to do nas było.
Trochę jest, nie?
Powodzenia wszystkim.
Dzięki. Znowu mi życzył.
Jancio, idźcie tamtędy, bo tu korek.
Chodźcie, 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 będziemy, chodźcie, idziemy w top pięćdziesiąt.
Pierwszy na mecie kupuję piwo!
Warto się
Łukasz! Idę, idę! Chodź, no.